No to witajcie o poranku. Zmierzymy sobie z moim magnesikiem na start. Oczywiście magnesik musi być, zawsze będę tam wam powtarzał. Słoneczko wyszło ładnie za chmurek, jeszcze takie lekko przymglone, ale już to jest zapowiedź pięknego dnia. No cóż, odezwę się pewnie dopiero jak wyjedziemy z Torunia, bo pierwsza część prowadzi dosyć bardzo mocno po mieście. A trzeba być skupionym na tym, co się dzieje na, na ulicy, żeby nie popełnić jakiegoś małego fuck-upu. Tak więc do usłyszenia.
Powodzenia i wracajcie do nas szybko. Trzy, dwa, jeden. Powodzenia w drogę!
No to ruszyliśmy. Lecimy teraz sobie bulwarami toruńskimi. Pogoda naprawdę jest fajna. Chłodzik, ale słoneczko i nie będzie padać. To najważniejsze. Do usłyszenia. Tak więc trasa idzie fajnie. Chłopaki z przodu się ścigają, ganiają grupka chłopaków miejscowych. Ale to jest dopiero początek. Na razie. Minęliśmy miejscowość Młyniec chyba pierwszy czy pierwotny? Młyniec. Zbliżamy się do zabudowań. Pogoda idealna. Takiej pogody sobie życzyć na każdym takim maratonie. Towarzystwo ciągnie za mną.
Tak sobie pomalutku do przodu kilometr urywamy. Do następnego. czterdziesty ósmy kilometr, czy jakoś tak. Jedzie ze mną
Dominik.
Dominik. A i sobie tak popylamy w pięknych okolicznościach przyrody. Piękne szuterki, słoneczko w placy, plecy. Czego chcieć więcej? Do miłego na trasie. Pierwszy pit stopik zaliczony, woda, parę ciasteczek, nie ma co się obżerać, nie ma co się przypajać. No lecimy dalej. Zobaczymy. Na razie dobrze jest, noga daje. Słoneczko świeci w plecy, czyli jest na tyle dobrze, że nie przeszkadza w patrzeniu, ale niestety grzeje w plecy. A to powoduje, że niestety organizm się nagrzewa, ale ze spokojem, nie jest aż tak gorąco. Do miłego. No właśnie mieliśmy chwilę postoju. Przejazd kolejowy. Troszkę przyspieszę. O, tutaj ze mną jedzie
Tomek, cześć.
Za mną dwaj koledzy jeszcze, Echu i nie pamiętam, przepraszam. No w każdym bądź razie nastroje dopisują. Czego tu chcieć więcej? Lecimy do przodu, do miłego. No nie powiem wam, który kilometr, bo akurat nie sprawdziłem. Wjeżdżam do miejscowości Piwnica. Ciekawe, jaka ta piwnica będzie. <laughs> W każdym bądź razie od sześćdziesiątego ósmego kilometra walczę ze skurczem. Kurde, udo, dało się we znaki jednak. A ja sobie teraz już tylko lajtowo, żeby nie przeciążyć, a dojechać. No w każdym bądź razie pogoda fajna. No teraz będzie ten odcinek niestety pod wiatr, bo to już jest kierunek do drugiego pit stopu. No ale Powiem wam tak, ta piwnica nie wygląda aż tak strasznie. Do miłego.
Ja jestem pierwszy raz.
<laughs> Taki nielegalny pit stop pod sklepikiem. Sprawdzałem go, żeby było ciekawiej, to jest właśnie w piwnicy ten pit stopik. Go sprawdzałem, bałem się w tej godzinie otwarcia, bo oni tu siestę mają. No, trafiliśmy akurat, że jeszcze jest otwarty.
I napoje mają.
I napoje mają. Osi wleciał. Troszkę odsapnąć.
Red Bull też.
Red Bullek też. Odsapnąć troszkę. Ten mięsień troszkę porozciągać.
Elektrolitów, póki się nie zmieliły do końca, jak strasznie.
Dokładnie. No i za chwilę lecimy dalej. Ale najlepsze jest to, że już jedziemy z górki. Nie tylko tej fizycznej, ale też tej na kresce.
Humory dopisują, siła jest.
Humory do siła jest. Na razie. No to witajcie. Piekiełko przejechane. Piękny, szybki, długi zjazd. Potem mały mosteczek. I za mosteczkiem krótki, ale bardzo dynamiczny podjazd. Ja już kawałek widzę dalej szczyt. Lecimy dalej. Wiem, że za tym szczytem będzie piękny znak. Długa, prosta asfaltówka o nachyleniu czterech procent. Takich rzeczy się nie zapomina. <laughs> W zeszłym roku aż nawet się wróciłem, żeby zrobić tego zdjęcie. Ale to piękna droga. Naprawdę szutry są wysmaczone. Trasa piękna. Lecimy dalej. No już niestety nie widać. Ale przed chwilą na drodze miałem ostre spotkanie z bizonem. Twardy był zawodnik. Nie odpuszczał, nie chciał przepuścić. No to musiałem delikatnie zjechać z drogi. Ale miałem, kurde, elektrycznego pastucha. No przecież ja się nie będę tutaj pieścił. <laughs> Daliśmy radę. Lecimy dalej.
czterdziesty piąty kilometr do mety. <laughs> Oj, niedobrze to wygląda. Jadę swoje. Co tu można więcej oczekiwać? Fajna trasa teraz w lesie, chłodzik. Nie ma, nie ma tej spiekoty od tych czarnych szutrów, które tu są. Nie, nie, nie grzeje w plecy. Pewnie jeszcze w międzyczasie gdzieś może z dwa razy się zatrzymam na pięć minut, żeby chociaż troszkę odsapnąć, żela wciągnąć, popić. No i zobaczymy się na mecie. Takie małe podsumowanko. Do miłego na trasie. No zostało mniej jak dwadzieścia kilometrów, ale taka właśnie sytuacja.
Pompujemy.
Lecimy sobie z Bartkiem. Chłopak dzisiaj chyba wygranym nie jest, ale pechowcem na maksa. Trzecia pana. Tarcza ma skrzywioną, glebę zaliczył, kierownica odarta. Zresztą, zresztą on też, ale takie rzeczy właśnie kształtują w ludziach charakter.
Ale się nie poddałem.
I to jest najważniejsze. A z drugiej strony pamiętajcie, dobro powraca, pomagajcie. Pomocy jak najbardziej. Do miłego.
Gratulacje, witamy na mecie.
Tak jest. Dojechane. sto pięćdziesiąt pięć pokonane. Puchar pełen. Zimny pełen. A kochany mój magnesik przyniósł mi drugi puchar. Też pełen. Zaraz go opróżnię. Pogoda dała się we znaki. Ewidentnie to jest pogoda, która mnie nie lubi i chyba jej też przestaję lubić. Fajnie się jechało generalnie. Częstsze postoje, ale co będziemy tutaj gdybać o starych Polakach. Przejechana, to się liczy najważniejsze i jedna druga planu wykonana. Na razie.